Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z makijażem wykonanym za pomocą tej paletki. A jest to iHeartrevolution Cinderella, jest to wydanie disneyowskie. Wygrałam tą paletkę razem z innymi rzeczami od Małgosi z kanału Marga Eska, która robiła rozdanie na 2000 subskrybentów. Za chwilkę będzie intro, a po intro ciąg dalszy, na który zapraszam serdecznie. Witajcie moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z makijażem z paczki z rozdania od Margi Eski. Mam tu paczkę, a co w niej jest, to już Wam pokazuję. Kosmetyczka, tak jak Małgosia pokazywała, to jest kosmetyczka Lufthansy. Tu jest wszystko, o czym Małgosia mówiła. Odsyłam Was do filmiku Małgosi, gdzieś tu się pojawi odnośnik. Także to jest pierwsza rzecz. Dwie maski. Jedna jest różowa, a druga jest jakaś zielona. Szampon i odżywka. Puder, małe gąbeczki Luwi, żel pod prysznic. To jest cień z Luwi. Taki różowo-miedziany krem BB z Miszy, kosmetyczka z pędzelkami. Gwóźdź programu, paletka jeszcze zaklejona, nieotwierana, nic nie patrzyłam, także nie wiem, jakie będą moje pierwsze odczucia. Na początek muszę otworzyć tą paletkę. Tak to wygląda. Zaraz wyciągnę. Tak się prezentuje. I teraz... No, widziałam, że to są właśnie jakieś niebieskości. Oczywiście folie są zabezpieczone, paletka jest. I tak jak widać, tu są cienie do powiek, po tej stronie są produkty do twarzy, są róże, bronzer, rozświetlacz. Naprawdę super. Piękne kolory. Różne fajne nazwy są. To jest chyba związane właśnie z bajkami Disneya. Na obrazku jest przedstawiony kopciuszek. Naprawdę przepiękne wydanie. Bardzo się cieszę z takiej paczki. Także dzisiaj będzie używana. <laughs> Aż mi szkoda, naprawdę, aż mi szkoda ją rozpieczętować. W końcu do czego są paletki? Nie do oglądania, tylko do malowania. Odklejam. No i odklejam drugą część. Moi drodzy, mam tutaj pędzelki z Nabli i będę ich używać. Najpierw moja baza, korektor. Jak zwykle na całej powiece, pod brwi, druga powieka.
To teraz paletka. Piękne kolory, dużo niebieskości, są też szarości, beże, brązy, ale ja mam ochotę na jakieś niebieskości dzisiaj. Na zewnętrzny kącik cień Royal, to jest ten taki ciemno-niebieski i tu biorę taki płaski pędzelek. No właśnie nie dość, że on mi się nie sprawdził pod oczami, bo mi wchodzi w wszelkie załamania, nawet jeszcze bardziej podkreśla zmarszczki. Na powiekach robi to samo. Najpierw chciałam sobie zrobić taką granicę zgodnie z moją linią wodną, do którego miejsca mam nakładać cień. I na drugim oku to samo. Teraz biorę pędzelek do blendowania. Spróbuję to rozblendować. Tu też próbuję to rozblendować, tą wewnętrzną granicę. Ten sam cień nakładam na drugą powiekę. Jest bardzo ładny, taki chabrowy. Bardziej mi się z chabrem właśnie kojarzy. I znowu pędzelek do blendowania i tak bardzo staram się rozdymić ten kącik. Na załamanie dam ten szaro-niebieski cień Fairy Godmother. Użyję takiego pędzelka, on jest płaski, ale jest na końcu rozcapiżony. Fajnie też rozblenduje. To jest dosyć jasny cień, ale tak jak widać można nasycenie też zbudować. Teraz znowu biorę pędzelek i rozblendowuję. To teraz znowu na drugiej powiece pędzelek i blenduję. To teraz przydałoby się to jeszcze tą górę rozblendować. I nałożę taki jasny cień. On jest beżowy, ale on jest w takim kolorze mojej skóry. Nazywa się Jack. Rozblenduję tą górę. Na drugim oku również. Wrócę jeszcze do tego Fairy i dołożę sobie troszkę, bo mi zniknęło bardzo. I teraz pędzelek i rozblendowuję znowu. Dokładam i blenduję.
Wracam do tego kopytka i do tego cienia Jack. I znowu tutaj rozblendowuję. Tak jak mówię, ten Jack to jest w kolorze mojej skóry, nie widać go. <laughs> Pokusiłabym się o przyciemnienie, troszkę załamania, bo jest trochę za blade. Biorę taki płaski pędzelek i użyję Daydream, taki niebieski, błękitny. W paletce wygląda dużo ciemniej, ale też można budować. Od razu wezmę sobie pędzelek i lekko rozblenduję z tym Fairy. Na drugim oku też dam ten Daydream. Przyciemnię troszkę załamanie. I znowu pędzelek i rozblendowuję. Teraz wracam do pędzelka, nabieram tego Fairy i znowu dodaję tego Fairy tutaj na górę. I znowu pędzelek do blendowania. Teraz znowu nabieram ten jasny beżowy i znowu spróbuję ładnie rozblendować. Tak jak mówię, jego w ogóle nie widać, ale on mi robi taką ładną chmurkę. Moi drodzy, teraz nałożę sobie ten piękny cień, tak Nightingale, Słowik. I nakładam go obok. Jest piękny i już się bardziej błyszczy. Na drugiej powiece to samo. No, śliczne są te kolory, naprawdę. To teraz NYX Glitter Primer. Ja go nałożę pędzelkiem, taki cieniutki, bardzo fajny, płaski pędzelek. I na tą resztę powieki. A teraz na wewnętrzny kącik nałożę suknię balową. Mam zły pędzelek. Biorę taki języczkowy. A teraz przejdę jeszcze do tego Daydream, czyli marzenia. I troszkę tu sobie przyciemnię to załamanie. To teraz drugie oko. Najpierw NYX. Dzielę pędzelek do sukni balowej.
Wracam do marzenia. Przyciemniam sobie załamanie. Jeszcze trochę wzmocnię sobie ten kącik zewnętrzny i wracam do tego królewskiego cienia, do Royala, którego nakładałam na kącik zewnętrzny. I jeszcze go sobie tak przyciemnię. Ja sobie mieszam tego Royala, tego Midnight, więc sobie dokładam pędzelek do blendowania. Teraz pora na dolną powiekę. To teraz zacznę od Royala, zewnętrzny kącik. Tu tak samo. Teraz wrócę do Nightingale. No i teraz takim skośnym pędzelkiem do Daydream. Teraz na sam wewnętrzny kącik nałożę biały. Teraz to ja poza kamerą już wytuszuję swoje rzęsy, przykleję sztuczne i zaraz do Was wracam. Dobrze, moi drodzy, to teraz przechodzę do twarzy. Moją bazą jest Unicorn Tears od Wibo. To jest takie serum i baza w jednym. Jeszcze czoło. Moim podkładem jest dzisiaj Face Finity od Maxa Factora. On jest dosyć kryjący, też jest zastygający. Jest bardzo dla mnie żółty, no ale to większość ma podkładów taki pigment żółty. Gąbeczka. Teraz czas na korektor. Jeden to jest No More Dark Circles od Lovely, a drugi to jest Always Fabulous od Bourjois. On jest bardzo kryjący, nie wchodzi w załamania, ale jest na mnie troszkę już za ciemny. I teraz jeszcze dołożę Always Fabulous, to jest taka no, piankowa konsystencja. Leciusieńki, bardzo kremowy, nie wchodzi w zmarszczki, żadne załamania. I teraz znowu gąbeczka i rozblendowuję. Pora na brwi, więc muszę sobie najpierw je wyczesać. Do brwi mam kredkę od Eveline Cosmetics tym razem, bo swojej od Lovely nie mogłam dostać. Micro Precise Brow Pencil. Ona jest co prawda ciemna, bo ona jest prawie tak ciemna jak ta Dark Brown od Lovely. Próbuję nią się malować. Teraz moje brwi utrwalę żel Eyebrow Fixer od Wibo.
To teraz bronzer. No niestety jest tu jeden tylko bronzer i to dosyć jasny jak dla mnie. Tak jak zwykle od skroni. Jaśniutki, bardzo. Ja jestem bardzo blada, ale <laughs> widocznie nie aż tak. Ale on taki glow robi, taką poświatę daje. W paletce nie wyglądał na taki błyszczący, a tu proszę bardzo, jaki glow mi zrobił. Teraz drugi policzek. Teraz trochę czoło. Trochę żuchwa. Teraz ja oczywiście jeszcze sobie wykonturuję nos. Pędzelek puchaty i blenduję. Pora na róż. Wezmę sobie ten brzoskwiniowy i teraz może sobie dodam... O, kochana! <laughs> To jest pigment. No pięknie. Śliczny kolor. Śliczny, naprawdę. Muszę sobie dodać koloru i przyciemnić od razu. Wyglądam jak świnka Piggy. <laughs> Naprawdę, z tymi rumieńcami. <laughs> Róż mam za sobą, to teraz pora na rozświetlacz. To się tak jest rozświetlone, zobaczcie, policzki, nos. <laughs> No i tu są dwa rozświetlacze, ten i ten. Ten jest taki bardziej biały, a drugi jest bardziej złoty. Ja sobie zmieszam po prostu. Troszkę pod łukiem. Teraz jeszcze łuk kupidyna troszkę. Teraz jeszcze wezmę pędzelka, rozdymię mu te kontury. No i czas na cooking time. <laughs> Może się komuś wydawać, że to dziwne, że po co. A nie wiem, mi się wydaje, że to lepiej wygląda. Chyba kwestia przyzwyczajenia właśnie. Ten puder od Małgosi, jak mi się ten skończy, to przesypię sobie właśnie do tego. Gąbeczka znowu i pod bronzerem.
I wiecie co? Mimo że ona jest ścięta, to mi się o wiele lepiej nakłada tą okrągłą stroną niż tą ściętą. Teraz pod konturem nosa nakładam puder. I teraz jeszcze zmatowię sobie ten nos. No dobrze, moi drodzy, to teraz usta. I znowu kombo. U mnie musi być konturówka, Million Dollar Matte Liner od Wibo. Teraz szminka Satin to Last od Miss Sporty. No i teraz jak zwykle <laughs> błyszczyk Extreme Shine Lip Gloss od Eveline Cosmetics. I mają bardzo ładny blask, nie kleją się. Teraz duży pędzel i strzepuję puder. No i tak przebija jednak ten blask <laughs> z tego bronzera. Nie byłabym sobą, jakbym nie przyciemniła jeszcze bardziej żuchwy. Moi drodzy, podsumowując, ja jestem zachwycona tą paletką, naprawdę jest przepiękna. Jest wydana w takiej formie książki. Przepiękne wydanie. Cieniami oprócz może tego jednego pracowało mi się bardzo dobrze. Natomiast ten jeden, on jest troszkę taki bardziej problematyczny ze względu na to, że jest jasny. Jak się go nakłada tylko jedną warstwę, to on jest prawie niewidoczny. Później przy blendowaniu szybko ucieka, więc trzeba go dokładać, ale tak ogólnie naprawdę rewelacyjny. Nie użyłam wszystkich cieni, użyłam 6 chyba z tego co pamiętam. Jeśli chodzi o produkty do twarzy, bronzer jest prześliczny, ma piękny glow, to co ja lubię. Natomiast troszkę jest za jasny. W każdym razie bardzo ładny ten bronzer, ładnie się nanosił, rozcierał, w ogóle nie było problemu. Róże są też bardzo ładne, ja co prawda użyłam tylko tego, ale widzę po nim, że jest pigmentacja, pięknie się roztarł, nie było żadnych plam. Jeśli chodzi o rozświetlacze, ten biały jest na takiej perle, więc on jest taki bardzo pudrowy, zmieszany właśnie z tym złotym, no dały glow. Może to nie jest taki glow, do jakiego jestem przyzwyczajona, natomiast to jest taki dzienny glow, on jest ładny, podkreśla policzek, wszystko ładnie widać. Ja jestem zachwycona tą paletką i na pewno ją zobaczycie w niejednym moim filmiku. Jeśli chodzi o pędzelki, mięciusieńkie są te pędzle. One są bardzo zbliżone do tych moich, bo one są też mięciusieńkie te z Mango. Bardzo fajnie mi się sprawdziły. No i cóż, moi drodzy, To wszystko na dzisiaj. Muszę Wam powiedzieć, że ostatnio oglądałam na YouTubie filmik, w którym właśnie mówiono o tym, że YouTube niedługo będzie likwidował takie małe kanały, dlatego że YouTube nie ma z tego nic. Być może, że faktycznie tak może być. Ja przez 2 lata mam tylko 300 subskrybentów, w tym moja rodzina, której bardzo dziękuję za subskrypcję. Natomiast, tak jak mówię, 2 lata, 300 subskrybentów to jest bardzo mało. W ogóle wiecie co, myślałam nad zmianą nazwy kanału, dlatego że kiedy przez przypadek weszłam na jakąś stronę i tam moja nazwa kanału i jakaś kobieta pisała, że ona myślała, że te konto to jest takie dla trolli, dla takich, którzy piszą tam pod filmikami różne negatywne rzeczy. No i była bardzo zaskoczona, że to w ogóle nie jest takie konto, że kobieta robi makijaże i że jej się nawet podobały te makijaże, tak napisała. Myślę naprawdę nad zmianą kanału. O ile mnie YouTube nie wywali, <laughs> no to jeszcze będę coś tam działać cały czas. Wiem, że może powinnam częściej filmiki dawać, ale ja naprawdę nie wyrabiałam, bo tylko siedziałam, nagrywałam, edytowałam, nagrywałam, edytowałam, a dom po prostu zarósł brudem, więc tak nie można i nie miałam czasu, żeby pójść na zakupy, żeby ugotować obiad, tak nie może być. Ze względu na stan zdrowia muszę o siebie zadbać, więc zdecydowałam się na te filmik raz w tygodniu. A jak będzie, no to nie wiem, no zobaczymy. No, mam nadzieję, że jak to usłyszycie, to może mnie zasubskrybujecie, może wtedy nie zniknę. Także nie wiem, czy to jest faktycznie jakiś taki fake news. Facet tłumaczył, że to YouTube z tego nic nie ma, no bo zarabia na reklamach. A jak nie są puszczane reklamy, jak nie ma 1000 subskrybentów, no to nic z tego nie ma. Czy myślicie, że ja coś mam? Ja też nic z tego nie mam. Absolutnie nic. Ja tylko dokładam, bo tak, lampę pierścieniową musiałam kupić, softbox kupiłam. Oprócz tego kupiłam nowy aparat, żeby nagrywać. Ciągle wszyscy dookoła mnie się pytają, a ty coś masz z tego YouTube'a? No nic nie mam, niestety, nic nie mam. Ja nie założyłam tego konta z myślą o tym, żeby zarabiać na YouTubie. Ja założyłam, bo chciałam się dzielić moją pasją związaną z makijażem. Słuchajcie, no musicie być też tego świadomi, że ja jestem rencistką i zarabiam stosunkowo niewiele, bo w ograniczonym czasie pracy. Więc ja nie mam tyle pieniędzy, żeby wydawać nie wiadomo ile no i kupować kosmetyki. Staram się jakieś nowości kupować. Robię to od czasu do czasu, nie często, ale po prostu no nie jestem w stanie fizycznie pozwolić sobie na kupowanie nie wiadomo ilu kosmetyków i jak drogich. Może jak zacznę zarabiać, <laughs> jak nagle pojawi się 1000 subskrybentów, to może wtedy zacznę zarabiać, to może wtedy. A tak, póki co, no niestety, no widzicie ciągle te same kosmetyki, bo jak już kupiłam, to muszę to zużyć.
Taka jest prawda. No ja nie owijam w bawełnę, nie udaję, że jest inaczej niż jest. Także moi drodzy, jeżeli możecie, to kliknijcie ten czerwony baner, subskrybuj. Będzie mi bardzo miło. Ja oczywiście będę dalej robić to, co robię, a co będzie, to już po prostu czas pokaże. To tyle, moi drodzy. Do miłego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa!